Opolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Łosiowie kontynuuje cykl spotkań tematycznych na temat innowacji w rolnictwie i działania współpraca, ponieważ Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa właśnie prowadzi nabór wniosków na to działanie. Tym razem spotykamy się w Głubczycach w gronie rolników, którzy są zainteresowani założeniem grup operacyjnych mogących wprowadzać i wdrażać we własnych gospodarstwach innowacje. Warunkiem uzyskania dofinansowania jest uzyskanie opinii o innowacyjności z uczelni, a także stworzenie grupy operacyjnej składającej się minimum z dwóch członków, w tym rolnika. Jeśli do grupy operacyjnej wchodzi również jednostka badawcza, na przykład uczelnia, wtedy 100% kosztów badawczych będzie refundowanych. Całość dofinansowania w tym naborze może wynieść 6 milionów złotych.
Rolnictwo jest bardzo rozległą dziedziną i praktycznie w każdym miejscu te innowacje są możliwe. Jest to wręcz niewyczerpana dziedzina możliwości, zarówno w produkcji tej bezpośredniej, produkcji roślinnej, w produkcji zwierzęcej, no, w przetwórstwie, jak w przechowaniu, w konserwacji produktów rolnych, no, w samej technologii uprawy. Więc jest wiele, wiele takich miejsc, gdzie możemy po prostu tą innowacyjność wprowadzić. Ona też się często bierze z takich prostych spostrzeżeń praktyka rolnika, że coś działa w ten sposób, a może działać jeszcze lepiej przy uwzględnieniu różnych warunków, zmieniających się okoliczności, różnych sytuacji związanych na przykład z klimatem, ze środowiskiem. I no, te pomysły można wdrażać, jeżeli one zostaną poparte właśnie środkami z zewnątrz, no to chwalebne, że można je wykorzystać.
Moje refleksje odnośnie w ogóle dzisiejszej konferencji, czy też projektu dotyczącego innowacji, no, są bardzo pozytywne z uwagi na to, że daje jakby pole manewru innowacyjnym rozwiązaniom, innowacyjnym myślom, które mogą powstać całkiem spontanicznie. No właśnie po tej konferencji też dało mi to dużo do myślenia, że warto wdrażać elementy, które jeszcze nie ujrzały jakby światła dziennego, te, które mogłyby uzyskać jakąś akceptację wśród być może też środowisk naukowych, bo tutaj było powiedziane, że no, środowiska naukowe przede wszystkim musiałyby przeanalizować czy też zapoznać się z pomysłami, które byłyby być może też nawet spontanicznie.
No jest to bardzo ciekawy projekt. Sama się zastanawiam nad tym, co my możemy, jak my możemy wykorzystać to dofinansowanie, bo kilka różnych pomysłów przewinęło się przez naszą głowę w ciągu 4 lat uprawiania lawendy i mamy dużo potrzeb takich związanych właśnie z mechanizacją gospodarstwa, więc tu na pewno będziemy intensywnie myśleć, bo czasu zostało niewiele. Natomiast i kwota jest ciekawa, bo naprawdę można dosyć dużo zrobić za kwotę, która jest proponowana. No i też same badania, które można przeprowadzić razem z uczelniami, będą mogły pomóc naszemu gospodarstwu, to znaczy ułatwić nam uprawę i sprawić, że będziemy jak gdyby robić to bardziej świadomie i bardziej skutecznie.
Obydwa te programy, czyli ten wcześniejszy, który był dedykowany w zasadzie dla mniejszych gospodarstw, był bardzo trafny, bo nie każdego stać na wielkie miliony i wystarczy, że mu się troszeczkę pomoże i wtedy może rozszerzyć swoją działalność i wyjść na rynek, że tak powiem, nawet jak to upraszczając, z ukrycia. Natomiast w tej chwili te duże pieniądze, bo to są już duże pieniądze, dla dużych gospodarstw, tych, którzy dysponują większym areałem, większymi pomysłami. Jeszcze plusem tego jest, że to jest w połączeniu z nauką, prawda? Że tutaj nauka włączona może podpowiedzieć wiele pomysłów, które można zrealizować, bo innowacja to jest duże pojęcie. Nie każdy rolnik musi być fachowcem od tego, że Chce coś robić, ale jak to nazwać, albo co dodać do tego, żeby to było innowacją. A więc tutaj połączenie tej nauki, tych teoretyków z praktykami właśnie może spowodować, że rozwinie się bardzo dużo takich firm, można już powiedzieć tak, bo to będą większe firmy, idące w kierunku nowości.
Będzie to dofinansowanie do projektu, dołączenie się naukowców czy instytutów badawczych do tego na pewno pomoże w lepszym wykorzystaniu tych funduszy. Nasze gospodarstwo jest głównie ukierunkowane na produkcję roślinną. Mamy 800 hektarów i jest dość, dość duża produkcja tego. Musimy przemyśleć pewne sprawy i porozmawiać z Politechniką Opolską czy Uniwersytetem Opolskim nad rozwiązaniami jakichś projektów, może wejście w jakieś innowacje, innowacyjne rozwiązania w gospodarstwie.
Program zrealizowano we współpracy z Opolskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Łosiowie. Program zrealizowano we współpracy z Izbą Rolniczą w Opolu. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.